Kurczę, jak to już ktoś kiedyś powiedział, nie powinni zakazać. <laughs> Przyjechałem spóźniony na sklep. E, zaparkowałem, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, pokażę wam. Zobaczcie, jak idealnie w linię się wbiłem. Wszystko pięknie, ładnie. Tutaj to nie ja. Nic nie wyjechałem na żadną trawę. Zaraz tam będę wjeżdżał, to wam pokażę. Ale to nie jest najlepsze, słuchajcie. No, żebym pracował w Tesco, to jeszcze bym miał z tego jakąś radochę, nie? Podejrzewam, że mój szef to mi nie da promocji żadnej i nic z tych rzeczy. No ale zobacz ta, co mi dali na sklepie. Proszę bardzo. Dostałem, kurwa, golden ticket. No żebym był kierowcą Tesco, to jeszcze jakąś walor by to miał. Ale kobitki, nie powiem. Proszę bardzo. I Costa. No cóż mogę powiedzieć, no. No cóż ja mogę powiedzieć, słuchajcie. To ja może zapalę samochód w ogóle i sprawdzę, gdzie mam dalej jechać.